Wielkie zmiany w dwunastej edycji Rolnik szuka żony. Manowska wygadała się przed kamerą. Ruszyły zdjęcia do nowej edycji Rolnik szuka żony. Okazuje się, że nagrano już czytanie listów i doszło do pierwszych randek uczestników. Reporter Pytania na śniadanie pojawił się na planie hitu T V P, a Marta Manowska przed kamerą opowiedziała o dwunastym sezonie. Jedna z par weźmie ślub? Marta Manowska w rozmowie z reporterem Pytania na śniadanie opowiedziała o wielkich zmianach w programie. Okazuje się, że dwunasty sezon będzie inny niż poprzednie. Prowadząca randkowe show dla rolników prosto z planu zdradziła, czego mogą spodziewać się widzowie. Marta Manowska opowiedziała o czymś wyjątkowym, co spotkało ją podczas nagrań. Będzie ślub wśród bohaterów dwunastej edycji Rolnik szuka żony? Marta Manowska o zmianach w Rolnik szuka żony. Rolnik szuka żony miał swoją premierę na antenie T V P w dwa tysiące czternastym roku. Od tamtej chwili minęło już ponad dziesięć lat, a widzowie mogli zobaczyć jedenaście edycji programu. W tym czasie powstało wiele par, które poznały się właśnie dzięki Rolnik szuka żony. Wśród najpopularniejszych par, które odnalazły swoje szczęście dzięki udziałowi w hicie telewizyjnej Jedynki, są Ania i Grzesiek Bardowscy, Agnieszka i Robert Filochowscy czy Małgosia i Paweł Borysewiczowie. Wiadomo już, że kilka tygodni temu ruszyły prace nad kolejną, dwunastą już edycją Rolnik szuka żony. Teraz Marta Manowska w Pytaniu na śniadanie opowiedziała o wielkich zmianach w nowym sezonie. Będzie ślub wśród uczestników dwunastej edycji Rolnik szuka żony, to nie wszystko, co ujawniła Marta Manowska.
Prowadząca Rolnik szuka żony nie chciała zdradzać zbyt wielu szczegółów na temat dwunastej edycji programu, ale powiedziała coś, co może wskazywać na to, że będzie ślub wśród uczestników hitu T V P. Skąd takie podejrzenia? Czekacie już na nową edycję Rolnik szuka żony? Premiera nowych odcinków została zapowiedziana na wrzesień. Myślicie, że w nowym sezonie wszyscy rolnicy znajdą swoje drugie połówki?